<laughs> Ale śmiesznie, co ja wam powiem? Okazało się, że zabrakło biletów z Bogoty do Madrytu, biletów miejsc siedzących tam, gdzie my mieliśmy mieć. I wiecie co? Dostaliśmy biznes klasę po prostu tak. O! Wow, ale super, zobaczymy, jak to będzie. Przynajmniej lot może minie przyjemniej. Już jesteśmy w rękawie, mieliśmy właśnie wsiadać do samolotu i tutaj nagle gościu z pieskiem sobie spaceruje i przetrzepuje jakiś kolesi z rękami do góry. Także grubo, grubo. To lot po prostu z Bogoty do Europy, więc pewnie muszą pilnować mocniej. Mężczyźni stoją po tamtej stronie, kobiety stoją po tej stronie i piesek sprawdza. Do opakowania z hamburgera się nie przyczepił. Przeszukują tutaj chłopaków. Pawła też będą pewnie przeszukiwać, biedny Pawełek. Przeszukują Pawła teraz, ale nic nie znaleźli. Myśleliśmy, że jesteśmy na ostatnią chwilę, bo przyjechaliśmy i było półtorej godziny do odlotu i już wszyscy praktycznie weszli, ale okazało się, że oni wpuszczali tak wcześniej, ponieważ robią tutaj kontrolę dość mocno narkotykową. Dobrze, bardzo dobrze. Dziwi mnie tylko fakt, że nie skontrolowali kobiet. Często podobno we włosach, w warkoczach są narkotyki, więc wydaje mi się, że powinni skontrolować również kobiety. Skontrolowali samych mężczyzn, okej, ale kobiety moim zdaniem też powinni skontrolować. Hej, witajcie prosto z biznes klasy. Nie miałam w planie kręcić tutaj drogi powrotnej z Ameryki Środkowej do domu.
Hola, buenos días.
Buenos días. Gracias.
Con gusto.
Także nie miałam w planie kręcić drogi powrotnej z Ameryki Środkowej do domu, bo wydawało mi się lot jak lot. Ale co się okazało? Przypadkiem dostaliśmy biznes klasę. Mieliśmy lecieć w klasie ekonomicznej, ale że zabrakło tam lotów, znaleźliśmy się w biznes klasie i zaraz Wam opowiem, jak taka biznes klasa wygląda. Dostaliśmy tutaj menu, już przed chwileczką mogliście to zauważyć. W menu mamy przedstawionych szefów kuchni oraz co dostaniemy jako przystawkę, możemy sobie wybrać. Danie główne, deser.
Oraz następnie w pierwszej kolejności, jak przyszliśmy, to zostaliśmy poczęstowani wodą i bądź sokiem do wyboru. Przy miejscach siedzących mamy również taką małą buteleczkę wody, co może brzmieć śmiesznie z moich ust, ponieważ ja jeszcze chwilę wcześniej filtrowałam wodę z kranu, żeby przypadkiem nie kupić na lotnisku, bo w końcu jest taka droga, więc teraz bardzo komicznie musi to wyglądać, jak siedzę tutaj w tej biznes klasie, gdzie no jeszcze przed chwilą cudowałam, żeby było ok. Światło trochę świeci. Jednak w tej biznes klasie nie o wszystko dbają. Dobra, komunikat główny bodajże już powiedziany. Teraz pokażę Wam, co na początku dostaliśmy w paczkach. Więc otwieram razem z Wami, bo nawet nie mam pojęcia. Zapakowana nią Avianca. Więc to gdzieś do kosza. I tutaj co tu mamy? Wygląda jak kosmetyczka. I tutaj tak, zatyczki do uszu w pierwszej kolejności. Mini pasta do zębów.
Para el despegue, verifique.
Miałam chwilę przerwę, bo startowaliśmy, więc musiałam złożyć kamerę. Wracam więc do opowiadania, co tutaj dalej mamy. W tej paczusi były również skarpetki, które już zdążyłam nałożyć oraz do tego torba na buty, więc fajnie. Tutaj wracamy ponownie. Szczoteczka do zębów. Krem. Mamy tu również... Co to jest? Więc pomadka do ust. Wow, wow, po prostu wow. Co tu jeszcze mamy? Chusteczka higieniczna oraz opaska na oczy. Także super, bardzo fajny zestawik, taki drobny. I teraz tak, pokażę Wam jeszcze, co jest w drugiej paczce. Tylko sobie to schowam, żeby nie mieć tu rozgardiaszu jak takiego. Więc to chowam, na razie mi jest niepotrzebne, przyda się później. I teraz tak, mam drugą paczkę, ona jest taka duża. I tutaj mamy podusie pod plecki, można sobie wsunąć. Jest tu również taka kołdra, koc. I co tu jeszcze? Można sobie ubrać też pod poduszkę, więc fajnie. Fajnie, fajnie.
Mam teraz tutaj taką niewielką ilość światła. Może się tu uda rozjaśnić. Chociaż chyba nie. Ale pokażę Wam, jak działają te ustawienia fotelu. Może tu mamy taki ekran i klikając sobie na przykład to, no to nasze nogi idą do góry. To jest super, można sobie ułożyć w jakiej pozycji się chce. Tutaj cofamy sobie. O, idę do tyłu. Albo idę do przodu. Nam najbardziej zależy na tym, by leżeć z przodu, ponieważ chcemy się o... Czekajcie, o... Tak? Jeszcze do przodu. I teraz? O, i teraz możemy się o wyłożyć. No i tak można lecieć całą drogę. O, po prostu bosko. Jest bosko. A teraz zobaczcie. Kolejna, tu już zgaszę. Albo nie, nie wiem w sumie jak będzie lepiej. Może tak będzie mnie widać. Teraz zobaczcie, tu mamy telewizor. I klika się o tutaj. I teraz tak. Mamy tutaj taki przycisk. Klika się i otwierają się słuchawki. Także tu są słuchawki. I te słuchawki można normalnie podpiąć. Ja zaraz podepnę i Wam pokażę, co tutaj jest dalej. Także słuchawki podpięte. I tutaj tak, jak chcemy sterować, to o, tutaj jeszcze muszę oświecić. Tutaj wystarczy nacisnąć, wtedy pyk, wychodzi nam pilot. Pyk. No i możemy sobie też sterować tym pilot. Bądź możemy skorzystać z dotykowego ekranu i zobaczcie. Tu mamy na przykład opcję Discover, odkrywaj. I mamy na przykład mapy 3D, kontynuuj. Zgaszę trochę, to może będzie lepiej widać. I tu nam się wyświetla informacja, gdzie teraz się znajdujemy. O, wylecieliśmy stąd, wznieśliśmy się już na ten pułap i teraz będziemy sobie tam lecieć aż do Europy. Ale słuchajcie, mam coś dla was lepszego. Patrzcie, tu jest coś takiego jak czat między siedzeniami. Chociaż w klasie ekonomicznej też to było. I napiszemy do Pawła. Accept. Enter your name. To okej. I teraz tak, wybieramy sobie miejsce, z kim chcemy czatować. Napiszemy do Pawła. Mam nadzieję, że się nie pomylimy. Welcome to C chat. Ok, new chat. Wybrać, co to dokładnie będzie za siedzenie. Czyli Paweł ma chyba K1. Dobra, wybraliśmy miejsce Pawła, ale on nie odpowiada. Chyba coś ogląda. Możemy zawsze kliknąć, co?
<laughs> Więc teraz tak, zabieram się za śniadanie w klasie biznes. Wygląda ono bardzo smacznie. Do wyboru były albo naleśniki, albo omlet oraz można było sobie wybrać też rodzaj pieczywa i napój. Ja wybrałam standardowo kawę dla siebie i pancake'i. Także tu możecie zobaczyć, jak wygląda to śniadanie. Mamy jeszcze do tego owoce i tutaj jakieś smakołyki. Śniadanie było pyszne. Aż zastanawiam się już, co będzie na obiad. Powiem wam, że jesteśmy tu kilka chwil w tej biznes klasie i kurde, dobrze być bogatym, naprawdę jest taki luksus, taka wygoda, takie dobre jedzenie, wow, nie no, mega, po prostu super. Super, nie spodziewałam się, że kiedyś spotka nas taka po prostu przygoda i to tak po prostu. Leżę, ale nie byle gdzie, bo w samolocie w biznes klasie i tu można sobie po prostu tak leżeć, zobaczcie. Także co można tak pospać trochę. W ten sposób podróż zdecydowanie przebiega szybciej i czekamy teraz na obiad, bo powinni zaraz podać. Tam jest kilka opcji do wyboru, to jak podadzą, to ja wam wszystko powiem co i jak. Ten moment, gdy coś dostajesz i nie wiesz, co z tym zrobić. Dostaliśmy ciepłe, mokre ręczniczki, żeby chyba obetrzeć ręce. Znaczy no chyba na pewno, bo w sumie po co innego. <laughs> Więc ciekawie. Jeżeli chodzi o kwestię obiadową, do wyboru mamy starter, menu główne i deser. Ja sobie wybrałam, jeżeli chodzi o starter, to latany groszek, a jeżeli chodzi o menu główne, to wybrałam makaron. Było też do wyboru jakieś mięso bądź potrawka z ryby. Do tego można było sobie zamówić napój w cenie oczywiście. I z napojów to wszystko. Ja wybrałam sparkling wine. Można też rum 18-letni, także whisky 12-letnią, także naprawdę wybór jest dość spory. Więc obiad prezentuje się tak.
Wcześniej dostaliśmy też orzeszki i wino i teraz właśnie jest obiad. Po obiedzie czeka nas jeszcze deser z kawą i wygląda to tak. To jest deser szefa kuchni i kawa. Lot przebiegł pomyślnie i właściwie to nawet nie odczuliśmy tych 9,5 godziny, ponieważ można było się zrelaksować bardziej niż w domu, czyli przynoszono nam jedzenie, a my sobie po prostu leżeliśmy jak nam wygodnie i oglądaliśmy filmy. Mi się przez ten czas udało dwa filmy obejrzeć, każdy z nich prawie 3-godzinny i w międzyczasie właśnie było śniadanie, był obiad, deser, napoje, także bardzo przyjemnie. No i teraz już zostało kilka minut do lądowania. Oj, zatyka mi uszy, bo zjeżdżamy w dół. Zostało local time at Madrid, okej, nie, zaraz wam powiem. Zostało 14 minut do lądowania, więc już mamy pasy zapięte i już fotele wyprostowane, także dolatujemy. Nie jesteśmy w sumie właściwie zmęczeni, ale jeszcze większa część przed nami, więc jeszcze dwa loty i długa przesiadka, długi postój na lotnisku w Madrycie, także jeszcze nas czeka. Czeka. A tu już wieczorem Madryt widać. Coś tam chyba. To był dobry lot. Łatwo się przechodzi, bo teraz wystarczy zeskanować, <laughs> ale Pawła coś nie czyta. Każdy tutaj tak koczujemy, zaraz też będziemy. Ale no tak to jest, przylecieliśmy tutaj już prawie jest 23, no a o 6 mamy wylot, więc i tak byśmy musieli być tu znowu o 4 na lotnisku, więc zanim byśmy się gdzieś dostali, to już byśmy musieli wracać, więc lepiej chyba tu po prostu posiedzieć. Chociaż będzie to męczące, bo siedzenie no to wydłuży nam sprawę niż dojechanie na miejsce, wrócenie na miejsce, no ale dobra. I tak jedną z rzeczy, którą musimy zrobić, to zmienić terminal, więc i tak musimy wsiąść do autobusu i podjechać zupełnie na inny terminal. Wow, jaki jesteś fajny. Chcę takiego do domu, żeby sprzątał, ale jest czadowy. Patrzcie, jak czyści. Idzie tutaj, idzie do nas. Chodź do nas, robociku.
Melduję się bezpośrednio z lotniska w Madrycie. Mamy godzinę 3 w nocy i jak widzicie, pustki. Jedynie takie zagubione dusze jak my, czyli na takich bezsensownych przesiadkach, spacerują sobie po korytarzach pustego lotniska. Można poczuć się trochę jak w jakimś zamknięci w sklepie samotnie. Czy coś. <laughs> No, ale bije już nam przez to zamknięcie tutaj. Jeszcze 3 godziny do wylotu. Także trochę jeszcze tu połazimy, ale za godzinę może już ludzie zaczną przychodzić, bo 2 godziny przed wylotem pewnie już powinni. Na razie puściutko. Możemy się teraz poczuć jak na tym filmie Terminal. Bierzemy tylko wózki i jeździmy po lotnisku, bo tu zostaliśmy. No to są pierwsze odloty i nasz jest tutaj ten pierwszy o 6:15. Niestety do Londynu i później z Londynu polecimy dopiero do Krakowa. A tutaj tak pusto dalej też. Ale zimno tu jest już trochę. Cioran! Babcia biega samotnie po <laughs> lotnisku. <laughs> Tak bije ludziom o 3:00 w nocy. <laughs> Patrzcie, jaką udało się czadową miejscówę znaleźć, więc wyciągamy kanapki na całą drogę i robimy piknik. Jesteśmy już na lotnisku w Londynie i powiem wam, miałam taką dziwną rozkminę, bo jeszcze do tej pory wam zapomniałam powiedzieć, że jak byliśmy w Panamie i Kostaryce, to tam nie wyrzucacie normalnie papieru do toalety, tylko wyrzucacie do kosza, tak jak w Grecji. I tak dolatujemy tutaj już do Londynu. Jestem w toalecie i taka rozkmina. Kosz, kibel, kosz, kibel, kosz, kibel, kibel.